Witam wszystkich serdecznie. Tematem dzisiejszego odcinka będzie omówienie kultywatora marki Kockerling o nazwie Quadro o szerokości trzy metry. Zaczynamy. Maszyna agregowana z ciągnikiem za pomocą trójpunktowego układu zawieszenia. Yy, tutaj mamy wykorzystane tylko belkę. Możliwe jest yy, montowanie belki tutaj na trzy. Yy, punktowy układ zawieszenia z, do, z dociążeniem tylnej osi hydraulicznej. Jest to, jako, jest to opcja w tej maszynie. Dalej, głębokość w maszynie regulujemy za pomocą kół podporowych na ramie głównej. Yy, regulacji dokonujemy śrubami. Tu mamy takie podziałki. Z prawej i z lewej strony jest to samo. I głębokość regulujemy za pomocą bolców z tyłu. Przekładamy bolce, ustawiamy głębokość bardzo prosto, mechanicznie. Jeżeli chodzi o elementy robocze, to zabezpieczenie jest yy, typu non-stop na sprężynach. Yy, redlice do wyboru tego typu, jak mamy w tej chwili założone, lub redlice z węglikami. Siłownik do jazdy, do pracy ustawiany w położenie środkowe tutaj na fasolce, lub jeżeli chcemy wykorzystać dociążenie tylnej osi ciągnika, możemy klipsami sobie wyregulować tak, żeby podpierać tylną oś ciągnika. W wyposażeniu bolec do wybijania lokpinów. Zaraz pokażemy te lokpiny, bo wszystkie połączenia w maszynie są połączeniami bezluzowymi typu lockpin. Na jednym z odcinków poprzednich było to omawiane. Dokręcamy po prostu śrubę. O, tu jest śruba, dwie podkładki talerzowe, yy, dwie tulejki stożkowe przecięte i bolec w środku. Jak to skręcamy, to kasujemy luz na połączeniu rama, bolec, tak? Bo w środku tam co przychodzą tulejki i na sworzniu już jest, są tulejki. Przejdźmy dalej.
Maszyna półzawieszana, podnoszona hydraulicznie. Tu mamy dwa siłowniki z zamkami. Dalej mamy włókę hokejową. Regulacja za pomocą takich tutaj zębatek. Bolec wyciągamy, zębatką kręcimy, przestawiamy otwór i tyle. Kolejna włóka, która nam oczyszcza między wałami i wyrównuje pole. I wał podwójny ceownikowy montowany na sztywno. Za wałem brona pazurowa regulowana za pomocą takich bolców na kolejnych otworach. Wszystko regulowane mechanicznie, bardzo prosto. W standardzie oświetlenie L E D. Zaletą tej maszyny jest to, że możemy, tak jak widzicie, wszędzie są już uchwyty. Tą maszynę możemy rozbudować na cztery metry, cztery sześćdziesiąt i pięć siedemdziesiąt. Wszystko już jest gotowe, czyli w takich maszynach jak są szersze, wszystkie te uchwyty są. Jeżeli nam się zwiększy moc ciągnika, możemy spokojnie domówić sobie taki fix i tą maszynę trzymetrową rozbudować do czterech, czterech sześćdziesiąt lub pięć siedemdziesiąt metra. Jeżeli prezentacja się podobała, standardowo zapraszam do komentowania, subskrybowania i lajkowania kanału. Widzimy się w kolejnych produkcjach. Na razie, cześć.